Dzień dobry, witam w nowym roku. Pierwszy haul styczniowy. Dzisiaj mój mąż to zrobił te zakupy już chyba 2 godziny temu i zupełnie nie miałam czasu. Wpadłam w wir sprzątania i dopiero teraz to ogarnę, więc jest już, o matko, która? 15. Mam plan posiłków. Cieszę się na ten plan posiłków, bo już trochę mam dosyć, wiecie co, jedzenia wigilijnego. Już miałam po jednym dniu dosyć, <laughs> tak szczerze mówiąc, więc wchodzę już w swoje tryby. I ten plan zaplanowałam do 10, tak naprawdę będzie do 11, bo dzisiaj nie jem tych rzeczy, które napisałam, już mi się po prostu nie chce jeść. Jakoś nie za bardzo mam klimat na jedzenie. Więc na dzisiaj miały być udka pieczone z mizerią, jajecznicę jadłam na śniadanie. Jutro pierś pieczona z sałatą i dla nich batat. Ja jestem taka bardziej low carb, czasem keto. Zupa krem z cukinii z pulpecikami, ona będzie bardzo prosta. I serek bez laktozy na kolację. W poniedziałek 5 schab w śmietanie plus kapusta kiszona, dla nich kasza i sałatka z tuńczyka, jajka, majonezu, rukoli. Później niedziela, kurczak curry na mleku kokosowym i nie widzę w ogóle w zakupach mleka kokosowego. Plus kapusta chyba pekińska. Jajka sadzone ex. A, dwa razy <laughs> ex, moje byłe jajka. I awokado. Burger wołowy, sardynki na kolację z ogórkiem. Czwartek wołowina mielona duszona w pomidorach. To było chyba takie wersja chili con carne. Placki z cukinii, w ogóle cukinii mam dużo. Fajnie. Uwielbiam cukinię. Zaraz Wam fajny przepis podpowiem. Kurczak smażony plus cukinia, łosoś plus sałata. Mielone plus fasolka szparagowa. Ja fasolki w ogóle nie widzę i się zastanawiam, czy to ja nie wpisałam na listę, czy mąż nie kupił. Omlet z serem żółtym. Wartość zakupów 604 zł, miało być 580, nie ma tragedii. Szczególnie, że ten jeden dzień się wydłuży, to nawet na plus wychodzę. I co tu się dzieje, słuchajcie, ogólnie? No, nic specjalnego, trochę jajek mam, więc jajka są, borówki dla mojego syna, jabłka czasem ja i chyba tyle ja z owoców jem, czasem jego borówki podżeram i jabłko, ale powiem Wam, że już rzadziej sięgam po owoce, śliwki dla nich i banany, kilka dosłownie, batat, co tu? Bardzo dużo mięsa i mówił mój mąż, że dzisiaj urwał dużo na promkach, bo na przykład było zrabatowane mięso pierś kurczaka, to mięsko chyba dla psa zrobię, ale mam tutaj też mięso mielone z indyka, wołowe na kotlety mielone, więc spoko. W ogóle dużo, dużo, więc muszę się tym zająć, bo jeżeli ja mam to robić, a to nie jest dla psa, więc muszę zrobić teraz. Masło wyszło chyba po 3 zł dzisiaj, więc fajnie zamrożę większość. I co? Ser cheddar. No to wiecie, no za 600 zł to wydaje się być mało rzeczy, no ale produkty luksusowe są, tak? <laughs> Jest kilka. Ja sobie w ogóle rozpisałam te moje jadłospisy tak bardziej dokładnie za pomocą czatu GPT. Poprosiłam, żeby mi po prostu proporcje ułożył na 1600 kalorii.
Nie wiem, czy mi wyjdzie 1 do 1. Będę się starała, żeby tak wyszło. Także wracam już do jedzenia. Co tutaj z tej strony? Migdały do zagrychy, do dobicia kaloryki wieczorem będą spoko. Łosoś, mam jeszcze jedno opakowanie zamrożone. Łosoś zawsze dobry. Dzisiaj sobie zjadłam właśnie łososia do jajecznicy. Bardzo dobre. Trochę wędliny, bo już szkoła się zaczyna i do kanapek będzie ok. Mleko zasadniczo to mój mąż dużo pieczywa kupił i to chyba oni będą jeść głównie. Ja pieczywa nie jem od 3 miesięcy, 4, długo. I już mnie nie ciągnie, już nie mam ochoty. Wcześniej jak takie bułeczki były świeże czy coś, to jeszcze, powiem Wam, walczyłam. Teraz już nie walczę, teraz mi to przychodzi spoko. A dlaczego w ogóle, jak ktoś jest u mnie pierwszy raz? Ponieważ mam insulinooporność i dla mnie węglowodany to jest zły pomysł i węglowodany u mnie muszą być przemyślane. Więc tak, tutaj mamy jakieś burgery, tu pasztet, który chyba... Ja nie wiem, czy on nie jest na leki dla psa, więc mamy trochę leków, które podajemy psu i czasem robimy to w takich miękkich pasztetach, a czasem w takich. Też muszę dopytać męża. Dużo tego kupił i muszę ich przypilnować z tym, bo kurczę, kupuję i tylko oni to jedzą, a ja później muszę krzyczeć, że muszę wyrzucać, tak? No to proszę jeść. On się zapiera, że zje, że on lubi, a dzisiaj odkryłam już przeterminowane opakowanie jogurtu. No ja tego nie jem, więc zagadka rozwiązana, kto powinien to zjeść. I co tu jeszcze? Szpinak. No to zawsze fajnie. Właśnie tej fasolki nie ma szparagowej. Miałam w przepisie. No to na przykład szpinak się nada. Serek. Tuńczyk do jajka, sałatka, spoko. Szprotki wszyscy jemy. Mój pies, ja, mąż, wszyscy lubimy. <laughs> Herbaty ostatnio dużo pijemy. Mozzarellę mam jeszcze w lodówce chyba ze 2 sztuki. Tu właśnie stosy pieczywa i pieczywo chyba jest te czosnkowe, takie bułki sobie lubią kupować. O! Przepraszam, to etui od okularów. Dobra, czyli oni lubią coś takiego, w airfryer, czy tam w piekarnik możecie wrzucić. Ja nie wiem sama, czy ja to lubię. Chyba lubię sama sobie masło z czosnkiem zrobić, ale na razie podaruję sobie <laughs> te przyjemności bułkowe. W ogóle jakoś dzisiaj mi nic nie podchodzi, nie mam humoru, wiecie, jakoś tak lekki smutek z różnych powodów mnie opanował i nie chce mi się jeść, także chyba pierwszy raz w życiu po prostu nie chce mi się jeść. To dla mojego syna, on lubi takie tematy, więc widzicie, niespecjalne rzeczy. Kapusta pekińska. Wcześniej bym zrobiła z oliwą z kukurydzą, teraz sobie zrobię z oliwą. <laughs> Dla reszty może rzeczywiście wrzucę kukurydzę. Miałam wam powiedzieć jakiś fajny przepis na cukinię. Aha.
Bardzo lubię cukinię. Nie mam takiej temperówki do cukinii, a przydałaby mi się. Na cienkie paski po prostu dużym nożem sobie kroję, tak żeby wyglądało trochę jak długi makaron. Wrzucam sobie na masło klarowane na patelnię. Do tego ricotta już na talerzu czy na patelni. Pyszne, pyszne danie, można szynkę prowansalską. Bardzo fajne. Więc ja nie robię tych patentów, że tam sole, coś tamtego, nie, na sitku, nie. Od razu wrzucam cukinię na patelnię. Wychodzi super. Także ostatnio bardzo pokochałam cukinię w tym wydaniu, a wcześniej po prostu nie mogłam znaleźć patentu na nią. A teraz jak znalazłam patent, to taką jedną cukinię bez problemów wtrąchnę. Więc pyszne. Więc nic specjalnego tu nie jest. O, kapusta kiszona, super. Kapusta kiszona, pieprz, oliwa, trochę cebulki. Dużo mięsa. Zaraz muszę do męża napisać, czy to mięso jest dla nas, czy dla psa, jak on to zaplanował. Albowiem dla psa to wsadzę do lodówki, zamrożę, a jak dla nas, to zrobię teraz kotlety. No dużo kupił tych mięs. Czekajcie, co jest. Wieprzowo jakieś tam. O, nowa cena 6 zł z 13. No tak, to jest na pewno uda dla psa, kupujemy na rosół. A to nie ma metki. Co ja będę z metką jeść, a pies bez metki. <laughs> Mięso mielone z indyka na te pulpeciki zrobię do zupy cukiniowej. Humus używam do smarowania dla nich głównie pieczywa, a sama już dawno nie jadłam humusu. Wcześniej sięgałam po prostu po warzywa, które sobie maczałam w humusie, ale dawno już nie jadłam tego kombo, więc to chyba głównie dla nich będzie. Albo takie serki zwyczajne śmietanowe, ale kurczę, niepotrzebnie chyba tych serków tyle wziął, bo mamy jeszcze ze 3 w lodówce. Zostały po świętach. No i trochę jedzenia mam po tych świętach, więc tragedii tutaj nie ma. Dzisiaj po prostu utknęłam w lodówce, sprzątałam ją tak długo. O, nie znoszę tego robić. Dobra, co ja jeszcze Wam powiem? Chyba nic specjalnego. Cieszę się, że już jest po świętach w takim sensie, że mogę do jedzenia normalnego wrócić. Nie czułam się dobrze na kapustach, grzybach i tego typu rzeczach. Powiedziałam sobie w Wigilię, że spróbuję wszystkiego po troszku i tak zrobiłam, ale po chwili już czułam się źle. Więc ja już się odzwyczaiłam od różnych tematów. I mam teraz challenge 30 dni w ogóle bez cukru, w którym challenge'u jest mój syn i mój mąż, bo chcieli ze mną, więc bardzo mi miło. O, uwielbiam. Jaka ładna. W końcu w Lidlu jakaś ładna rzodkiew, super. No i dla tych, którzy lubią, proponuję z masełkiem spróbować, czyli tak przekrojcie sobie na pół, trochę sobie posolcie i posmarujcie odrobiną masła. Pycha. I co Wam powiem? No jestem w challenge'u i teraz już wracam na te swoje tryby z postem, nie z postem, Boże, z postem przerywanym. Czyli dzisiaj na przykład pierwszy posiłek wpadł u mnie o 11 i po 8 godzinach, czyli o 19 zamykam budkę. I już nie jem, tylko no właśnie muszę się chyba zmusić na coś, żeby cokolwiek zjeść, żeby o tej 19 nie umrzeć z głodu. Nie wiem, jakoś taka jestem dzisiaj. Jestem lekko poddołowana.
Ale nie ma co tam zamulać. Słuchajcie, jak zaczynam zamulać, to przeważnie szukam sobie rzeczy do zrobienia, żeby w to zamulenie za bardzo nie popadać. Drożdże fajnie była promka. Ja dużo ostatnio na drożdżach robiłam, więc spoko. A jak nie będę robić, to całą taką kostkę wsadzę sobie po prostu do zamrażalki. Co myśleliście, że coś innego powiem? <laughs> Do zamrażalki. O, jaka ładna sałata lodowa, super. Może z tuńczykiem nawet mogłaby być, słuchajcie, na kolację dzisiaj. Bardzo spoko. Mogę dla nich na przykład zrobić taką opcję, dla siebie zrobię z tuńczykiem i oliwą. Paprykę pokroję, bo mam jeszcze 4 papryki do zjedzenia w lodówce. Mogę na przykład dać trochę migdałów, a dla mojego syna i męża mogę do ich porcji dać trochę grzanek, albo po prostu to pieczywo cząstkowe do airfryera. I też będzie fajne, takie dosyć lekka kolacja. Nie musi być taka, wiecie, łobodu. <laughs> A co ja dzisiaj na obiad jadłam? Kurde, nie jadłam obiadu. Oni jedli, sorry. Oni jedli, bo robiłam im pierś z kurczaka w panko. A ja panko nie. I w ogóle mi się nie chciało, to tak. Trochę awokado. Ja mam go chyba 2 czy 3 razy. Nie wiem, czy nie będzie opcja taka, że będę musiała dokupić. Gdzie mam? No mam trochę tego awokada. Więc zobaczymy, bo mój syn bardzo lubi, ja bardzo lubię i może kupię jeszcze, może dokupię. I herbatka, zaraz sobie w ogóle zrobię herbatę. Miałam wcześniej, wiecie co, taki problem z jedzeniem. Zawsze jak wracałam z pracy i miałam taką dużą lukę, bo w pracy jadam o 12. W domu jestem po 16 mniej więcej i taka duża luka jakby jedzeniowa wcześniej kiedyś w moim życiu była. I zawsze jak wpadałam do domu, to wpadały mi jakieś takie śmiecie i się do jedzenia i się łapałam na tym, że po prostu to jest ta chwila, kiedy ja zaczynam jakieś głupoty żreć, tak? A to dojem tu, a to złapię tamto. I teraz sobie po prostu wymieniam nawyk. Robię sobie zawsze herbatę, jak wracam z pracy. No. I wracam na te swoje właściwe tory. Bardzo dobrze się czułam na low carbie, na keto. Bardzo fajnie funkcjonowałam, ale jak wyszłam w święta z tego okna żywieniowego, to powrót jest dosyć taki... No, czułam duży głód, powiem wam, pierwszego dnia. Ja byłam wcześniej ile na poście? No ze 3 miesiące mogłam być na takim poście przerywanym. I wyszłam z tego na święta, no to ile jest? 3-4 dni. I kurde, chciałam na to wejść, a ja głodna, o 9 już mdleję. <laughs> To po prostu węglowodany to sprawiają na wieczór, więc jedzenie musi być ok. Jeżeli chcecie być na poście, to bardzo dobrze zjeść sobie białkowo-tłuszczową kolację i wtedy nie będziecie szaleć rano z głodu. I jakoś to wyjdzie. Ile on parówek nakupił? Co ty będziesz robił, chłopie, z tymi parówkami? Ciekawa jestem, czy to się nada dla mnie. Ja ogólnie sprawdzam dużo rzeczy, czy mogę coś tam zjeść, czy nie. Zobaczymy, czy one mają... Chwalą się, że mają dobry skład te pikoki, nie wiem. Mięso, coś, co mamy tutaj?
Uff, mięso wieprzowe szynki. I tyle? No to naprawdę chyba dobrze. Chyba jeszcze... Ile tu węglowodanów jest? Maluńko. Mogę zjeść, spoko, tylko sobie jeszcze to sprawdzę. Mięsa przetworzonego ostatnio nie jadłam za dużo, tylko takie o tematy jadłam mięsne. Ja to jeszcze lubię, wiecie co? Wątróbkę. Tak, jestem jedną z tych osób. Także fakt o mnie, lubię wątróbkę i muszę czekać, aż moja rodzina wyjedzie z domu na kilka godzin, żeby ją zjeść, bo oni nienawidzą. Ja bardzo lubię. I co tu jeszcze mamy? Kawę, tak, ślady zbrodni. Zaraz się napiję. Mam tak naprawdę jeszcze sporo jedzenia, kurczę. Takiego, wiecie, sardynki w puszce na przykład. Przecież to jest super jedzenie na kolację czy coś. Bardzo fajne. No do pracy się nie weźmie, nie? Ale do domu jak najbardziej. I co tu jeszcze? Jakieś worki. Kurde, patrzcie, 6 stów tu leży. No dobra, no mięsa trochę jest, ale cała reszta, jak mało warzyw w ogóle. No mam paprykę jeszcze, jest sałata lodowa, jest szpinak, jest rzodkiewka, ogórek zielony, cukinia, awokado. No dobra, rukola jest coś tam, myślałam, że jest gorzej. Cebulka, batat jeden, bo specjalnie mówiłam, żeby nie brał mój mąż za dużo batata, bo to jest, robię takie lekkie danie przeważnie na wieczór dla syna i robię mu do tego taki dip jogurtowy, a batata po prostu w kostce i psikam olejem daję do airfryera. I to jest coś, co mój syn lubi, a jak tego jest za dużo, to zauważyłam, że nikt tego nie je, więc tylko dla niego po prostu jest ta opcja. Mój pies się, przepraszam, zmaterializował zaraz za kamerą oczywiście. I co jeszcze Wam powiem? Nie chce mi się, kurczę, nic. Zmęczyłam się sprzątaniem, praniem i wszystkim, a muszę to popakować, coś z tym zrobić. Podobno dobry deal dzisiaj był na maśle klarowanym. Ja do smażenia używam masła klarowanego, łamane przez smalec, bo to zależy co, czyli te takie z wyższą temperaturą dymienia. Oliwę czasem poleję do czegoś, ale raczej rzadko. To takie szybkie tematy robię na oliwie, na przykład jajecznicę. I tyle chyba. No, masło klarowane ostatnio nam idzie, tego więcej. I tyle, słuchajcie, będę kończyć. Zrobię sobie chyba butlę z cytrynką. Włączę sobie jakiś film na Netflixie. Co polecacie obejrzeć? Powiem Wam, że mam też taki challenge w tym roku z mężem, wspólny, partnerski, że będziemy więcej nowości oglądać na Netflixie, bo zawsze wracamy do filmów, które kiedyś oglądaliśmy i bardzo lubimy pewne rzeczy oglądać jeszcze raz. Ale na tyle tego dużo oglądaliśmy, tych starych tematów, że mówię, kurde, no trzeba skorzystać. Płacimy za Netflixa, Disneya. No dajże spokój, no musimy po prostu się jakoś przemóc i oglądać, <laughs> nauczyć się czegoś, przeżyć coś nowego. <laughs> Więc mamy taki challenge i I co, już chyba nam się udało kilka filmów obejrzeć. Niektóre było mi ciężko oglądać, bo mi się nie podobały, podobały się mężowi, ale powiedziałam sobie, wytrzymam. Wytrzymasz, Ewa? On też dla ciebie oglądał głupoty, tak jak tobie się coś podobało. Więc tak, zobaczymy, jak challenge nam pójdzie. Jak coś macie, to dajcie znać. O, tu jest drugie masełko, bardzo fajnie. No to tak, to chyba będę kończyć. Potrzebuję tu jeszcze porady męża, dlaczego kupił niektóre produkty i czy są dla nas, czy dla psa. <laughs> Także tak, u nas to nie do końca wiadomo. Pakuję wszystko i witam w nowym roku. Fajnie, że jesteście. Wracamy i do roboty. Gotujemy. Ja to niskie węgle i dzisiaj wchodzę na bieżnię i zrzucamy po prostu paszteciki. Tak, o Boże, jakie dobre krokiety mi wyszły na święta. Nie mówmy o tym, koniec z tym. Koniec z krokietami. <laughs> Wjeżdżamy z warzywkami, mięskiem i jajkami. Buziaki, słuchajcie. Całuję Was, wszystkiego dobrego w nowym roku. Do zobaczenia. Pa!